No to jesteśmy przed Szpitalem Miejskim imienia Strusia w Poznaniu, bo doszły nas słuchy, że tu wprowadzono, tu gdzie był kiedyś bezpłatny parking, wprowadzono parking płatny. dwadzieścia minut za darmo, chociaż tyle. Firma Indigo, proszę wejść na jej stronę. Kary, wszystko jest pięknie, koszty, no to jest egzekucja. Kurde, ale najlepsze jest to, że jak sprawdziliśmy, to <laughs> jest teren miasta Poznania. To jest pytanie, jakim cudem, jakim cudem międzynarodowa rzekomo spółka z siedzibą w Gdańsku pobiera opłaty na terenie należącym do miasta Poznania, a będącym w czasowym władaniu przez Szpital Miejski. Śmierdzi z daleka. Tutaj dzisiaj jest spokój, ale w dni poprzednie tych nieszczęśników, którzy do szpitala pewnie przyjechają, przyjeżdżają z jakiejś radości, bo nie mają co robić. Potężne pieniądze, całą dobę, cały rok. Dziękuję.